Ja to nie wiem jak wy, ale ja lubię tak sobie odciut pożeglować. Szklaneczka cieszy się, bo szklaneczka cieszy się, bo widzi, że coli butelkę wytaczam i przypomina mi o odrobinie rudego łyskacza. Od brzegu szklanego po szklany horyzont, gdzie szronu rozpina się mgła. Płyniemy spokojnie, pośpiechem się przydząc, plasterek cytryny i ja i jeszcze raz. Od brzegu szklanego po szklany horyzont, gdzie szronu rozpina się mgła. Płyniemy spokojnie, pośpiechem się przydząc, plasterek cytryny i ja. Nieraz słyszałem już, że i wy.
Nieraz słyszałem już,
Że takie wieczorne pływanie mnie zgubi.
oj, zgubi, zgubi, zgubi.
A ja właśnie taki mam styl.
Proszę, a ja właśnie taki mam styl, no.
Niech każdy tak sobie żegluje,
Jak lubi.
I lecz jeśli martwi was fakt,
Lecz jeśli martwi was fakt,
że rejsy zaczynać wieczorem najtrudniej.
oj, najtrudniej.
W porządku, przyrzekam wam dziś.
W porządku, przyrzekam wam dziś.
Od jutra już zacznę wypływać litarno w południe. Od brzegu szklanego po szklany horyzont, gdzie szronu rozpina się mgła. Płyniemy spokojnie, pośpiechem się przydząc, plasterek cytryny i ja ostatni raz. Od brzegu szklanego po szklany horyzont, gdzie szronu rozpina się mgła. Płyniemy spokojnie, pośpiechem się przydząc, plasterek cytryny i ja. Plasterek cytryny i ja. Plasterek cytryny i ja.
Zaczynam sobie wolno. I met a little girl across the sea. She's fine beauty and she said to me, Johnny comes down the line, a poor old man. Gonna wake her, gonna shake her, oh, wake that girl with the blue dress on. Johnny comes down the line, a poor old man. Opowiedz, czy byłeś już w raju raz? Mówią wszędzie złoty tam gaz. Johnny comes down the line, a poor old man.
I'm
gonna wake her, gonna shake her, oh, wake that girl with the blue dress on. Johnny comes down the line, a poor old man. A najsławniejsze dziewczę, jakie znam, mieszka w mieście
Giżycko Town.
Johnny comes down the line, a poor old man.
Gonna, gonna,
gonna wake her, gonna shake her, oh, wake that girl with the blue dress on. Johnny comes down the line, oh, poor old man. A znów nas gna do New York Town, niezła linia to tak zła life. Johnny comes down the line, oh, poor old man.
I'm gonna wake her, gonna shake her,
oh, wake that girl with the blue dress on. Johnny comes down the line, oh, poor old man. A whisky nocą mi się śni, pić będę whisky.
He said that
Johnny comes down the line, oh, poor old man.
Gonna, gonna,
gonna wake her, gonna shake her, oh, wake that girl with the blue dress on. Johnny comes down the line, oh, poor old man.
I'm gonna wake her,
gonna shake her, oh, wake that girl with the blue dress on. Johnny comes down the line.
Shut up!
Proszę bardzo.
Kto zna, to śpiewa, kto nie zna, to się uczy. Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam.
Jejku.
Stary, zardzewiały, śmierdzący wrak, na pół roku zastąpił świat.
Ojejku.
W cuchnącej norze rzuciłem wór, a tu mig mi spod nóg szczur. Bóg się rzekł, oto obiad twój, a na stole karakanów rój. Nawet jeden taki, co miał biały wąs, tylko za mną łaził, wciąż łaził, do piwa i w szufladzie spał i tam z żoną dzieci ma. I razem.
Hej,
Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam.
Stary,
Stary, zardzewiały, śmierdzący wrak, na pół roku zastąpił świat. W piwnicy rzężąc resztką sił, zlany oponą silnik zębem kpił. Gnił tam z gruby rury, księżycowy z rury, nawet chief mechanik podstawiał swój, mówiąc, gdyby nawet pękł tu wał, to ja dalej będę sobie gnał. Dawaj!
Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam. Stary, zardzewiały, śmierdzący wrak, na pół roku zastąpił świat.
Stary poczerniał i kupił sobie kaset 100, same gołe baby chłopy. No i wiecie co?
Co?
Potem cichcem to puszczał i czerwony miał łeb i wszyscy mówili, że stary się wściekł. No co to sobie tam przygotował, żeby zmienia i był nie świerł, ale śmierł.
Miał nasikane Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam.
No!
Stary,
Stary, zardzewiały, śmierdzący wrak, na pół roku zastąpił świat.
Już po jakimś czasie, po 130 dniach, na środku oceanu zaryliśmy w piach. Szukała nas Yellow Submarine, a była to kubańska zatoka świń. I były tam manewry NATO statków tłok oraz jednemu jak przyłożył, to był.
Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam. Stary, zardzewiały, śmierdzący wrak, na pół roku zastąpił świat.
Zaniedbany radiostacji słup zielony stał na radiu, nic nie robił, tylko w karty grał. I niemyty, niegolony, no nie lubił pić, ogrywał nas wszystkich do gołej żyć. A kiedy nas zbierał naszym dojściu w wór, w pewnym porcie zmiał jak
Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam.
No stary.
Stary, zardzewiały, śmierdzący wrak, na pół roku Zastąpił mi świat.
Już w powrotnej drodze przyszła wielka mgła, a na stary tej kaloszy cała naprzód i kiedy wiatr tę mgłę zwiał, w Hamburgu przy kei nasz statek stał, to stary uknuł ten chytry plan, poleciał ćwiczyć na Reeperbahn.
Reeperbahn?
Reeperbahn.
Wyjaśnij państwu.
Byliście na Reeperbahn? Rysiu, opowiedz, jak tam kobiety na drutach robią.
Nie, nie mogę, bo jeszcze jest przed 22.
Wiecie, siedzą na takich wystawach i robią swetry dla marynarzy, nie?
No.
A ja spokojny stary dzwon, rowerem wróciłem do rodzinnych stron.
Jejku, jejku, no mówię wam, jaki rejs za sobą mam. Stary zardzewiały, śmierdzący wrak, na pół roku zastąpił mi świat.